Nie wiem, czy oglądasz brytyjską edycję programu Taniec z Gwiazdami.
Michael ogląda amerykańską e, edycję.
He. No oglądam, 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 bo inspiruję się każdą.
Mhm. No bo tam e, z tego, co się dowiedziałam, występuje.
Uważaj, będzie pytanie o twoją partnerkę.
Ale czy, czy, słuchajcie, czy kibicujesz?
Przecież ja znam Karolinę, ona zawsze...
Nie.
Dlaczego?
Nie, no bo wiesz co, bo ja nie kibicuję innym tak bardzo jak nam.
Jak nam.
<laughs> Nie, no już ko- ko- żartem.
Nie, ale dzisiaj
Nie, po prostu, wiesz co, nie mam w ogóle żadnych jakby tak.
to już jest zamknięty temat
Po prostu, wiesz, oglądam, inspiruję się i tak dalej, ale nie mam jakby żadnych z tym emocji.
emocji. Natomiast nam było bardzo przykro i jest przykro, że odpadła Natalia. Bo ja akurat z nią występowałam w tym roku często na jednej scenie i nawet, y, y, nawet teraz nagraliśmy fajnego TikToka razem i, i Natalia ma, no, Natalia ma tyle pomysłów i jest taka, ma taką dobrą energię, jest taka ciepła i życzliwa. Strasznie mi jej szkoda.
Przekażę jej, e, znaczy pewnie też zrobicie to osobiście, ale właśnie
No tak, ja już jej powiedziałam, że musimy nagrać duet y, o tańcu.
Tak.
Piosenkę jakąś razem.
super! No to w takim razie bardzo będziemy trzymać kciuki i będziemy przypominać e, ten pomysł. No i miejmy nadzieję, że realizacja jeszcze w tym roku.
No fajnie by było, fajnie by
Wkrótce. Dokładnie.
<laughs> Słowo się rzekło.
było.
Dziękuję za rozmowę.
Dobranoc.